Adrian Krupa, witam i zapraszam na sport. Dziś w programie Dni Sieradza z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Mecz Warta Sieradz Pilica Białobrzegi. Zawodnicy K K S Sieradz wygrywają w Kaliszu i Opolu. A na koniec gratulacje prezydenta dla medalistek Mistrzostw Europy w karate Kyokushinkai. Już w najbliższą niedzielę i poniedziałek Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sieradzu zaprasza na blok imprez sportowo-rekreacyjnych organizowanych w ramach obchodów Dni Sieradza. Organizatorzy zapewniają, że jak co roku nie zabraknie atrakcji i każdy w tych dniach znajdzie coś dla siebie.
Tradycyjnie oczywiście MOSiR włącza się do obchodów Dni Sieradza. Robimy specjalny blok sportowo-rekreacyjny dla tych bardziej uzdolnionych sportowców, sportowców, jak i amatorów. Zapraszamy wszystkich trzydziestego pierwszego maja na stadion sieradzki. Proponujemy tenis ziemny, tenis stołowy, siatkówkę plażową. Poza tym myślę, że taka ciekawostka to jest od kilku lat bieg na obcasach. Będzie to już piąty bieg na obcasach. Zapraszamy wszystkie panie, ale nie tylko. Jeśli panowie dadzą radę biegać na obcasie, to również. Rokrocznie startuje kilka czy kilkanaście uczestników. Jeden wymóg jest tylko, obcas musi mieć minimum siedem centymetrów.
pierwszy czerwiec, co takiego?
O, pierwszy czerwiec to już jest gwóźdź programu w obchodach Dni Sieradza i jednocześnie Dnia Dziecka, a mianowicie Igrzyska Przedszkolaków. Są to już dwudzieste dziewiąte Igrzyska Sieradzkich Przedszkolaków. Tutaj emocji jest multum zarówno wśród uczestników, jak i wśród kibiców, którzy bardzo licznie przychodzą i dopingują swoich podopiecznych.
Też będzie działo się na sieradzkich kortach tenisowych.
Tak, na sieradzkich kortach mamy już za sobą trzy turnieje, ale w ramach obchodów Dni Sieradza od trzeciego do szóstego czerwca mamy Mistrzostwa Polski Służb Więzienniczych. Jest to po raz pierwszy w Sieradzu organizowane. Myślę, że zagoszczą te służby na, na naszych kortach na dłużej.
Dlaczego warto ten czas spędzić z Wami na Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Sieradzu?
No jest to na pewno zdrowo, trochę na wesoło, trochę z humorem, ale również dla sprawdzenia swojej kondycji fizycznej. W tle widzimy już zajęcia siatkówki plażowej. Również trzydziestego pierwszego takowy turniej siatkówki plażowej będzie, zawsze gromadzi tutaj chętnych z okolicznych powiatów. Myślę, że w tym roku będzie podobnie.
Czyli każdy znajdzie coś dla siebie.
Każdy coś dla siebie, również chętnych zapraszamy na przejażdżkę łódką Sieradzanka, jak również w okresie tego weekendu, sobota, niedziela, poniedziałek, Dzień Dziecka do Parku Linowego.
W spotkaniu trzydziestej pierwszej kolejki trzeciej ligi Warta Sieradz na własnym stadionie podejmowała Pilicę Białobrzegi. Podopieczni Tomasza Kmiecika rozegrali dobry mecz i zwyciężyli już trzeci raz z rzędu. Wynik jeden do zera. Rozpędzona i ambitna Warta już po raz kolejny pokazała klasę. Koniec sezonu zbliża się wielkimi krokami, a sieradzanie prezentują się naprawdę bardzo dobrze. Przed meczem z Pilicą Warta miała jeden punkt przewagi nad rywalem, więc było jasne, że zarówno jeden, jak i drugi zespół za wszelką cenę będzie chciał wyszarpać trzy punkty.
Tak też było. Od pierwszych minut meczu widzieliśmy zaangażowanie w szeregach gości i gospodarzy, ale to biało-zieloni potrafili wykorzystać swoją okazję, co dało efekt już w dziesiątej minucie meczu. Jak zwykle Jarek Szyc był tam, gdzie być powinien i precyzyjnym strzałem z woleja pokonał bramkarza gości. Niedługo potem Szyc zarobił jednak żółtą kartkę za faul taktyczny i jakby tego było mało, nabawił się też groźnej kontuzji nosa. Na początku drugiej połowy Szyc pojawił się na boisku, ale niedługo później musiał je opuścić i pojechać do szpitala. Tam okazało się, że nos jednak jest złamany. Druga część meczu to również dobra gra Sieradzan. Mimo próby ataków z jednej i z drugiej strony piłka nie znalazła drogi do siatki, więc stało się jasne, że trzy punkty zostają w Sieradzu, a Warta umocni się w tabeli. Po trzydziestu jeden kolejkach biało-zieloni zajmują w niej szóste miejsce z dorobkiem czterdziestu sześciu punktów, co daje doskonałą pozycję wyjściową do powalczenia oczywiście przy sprzyjających wiatrach nawet o podium w tym sezonie. Choć nie będzie to łatwe, biorąc pod uwagę chociażby kolejne spotkanie trzydziestej drugiej kolejki z niekwestionowanym liderem tabeli trzeciej ligi Radomiakiem Radom, a ten mecz odbędzie się już w najbliższą sobotę w Radomiu o godzinie siedemnastej. W miniony weekend z bardzo dobrej strony zaprezentowali się również zawodnicy kajakowego klubu sportowego z Sieradza. Podczas sobotniego memoriału Tadeusza Pasika w Kaliszu i niedzielnych regat w ramach otwartych Mistrzostw Opola Sieradzanie wywalczyli kilka medali.
Ready, set, go!
Podczas memoriału Tadeusza Pasika w Kaliszu w kategorii K jeden seniorów i juniorów na tysiąc metrów pierwsze miejsce wywalczył Przemysław Szczepanik. W jedynkach bardzo dobrze zaprezentowali się również pozostali zawodnicy Sieradzkiego Klubu Kajakowego. Drugie miejsce w swoich kategoriach zajęli Oliwia Kołodziejczyk, Szymon Wiąz i Ryszard Mielnik. Trzecie miejsce wywalczyli Jordan Łuszczek i Joachim Sośnicki. W kategoriach K dwa młodzicy. Drugie miejsce Jakub Michno i Michał Kikowski. Trzecie miejsce w kategorii dzieci Szymon Wiąz i Maciej Rębek. W kategorii weteranów drugie miejsce zajęli Zbigniew Łuszczek i Ryszard Mielnik. Podczas otwartych Mistrzostw Opola w regatach kajakowych w kategorii juniorów K jeden zwyciężył Jordan Łuszczek. W jedynkach w kategorii dzieci drugie miejsce zajął Szymon Wiąz. Trzecie miejsce w kategorii K dwa młodzików zajęli Jakub Michno i Michał Kikowski, a podczas biegu memoriałowego imienia Bogdana Jędrzejewskiego po wcześniejszej kwalifikacji do finału drugie miejsce wywalczył Jordan Łuszczek. Po bardzo udanych Mistrzostwach Europy w Estonii w karate Kyokushinkai i zdobyciu przez sieradzanki aż pięciu medali przyszła pora na podziękowania i gratulacje. Utalentowane i utytułowane już dziewczyny z sieradzkiego klubu karate Kyokushinkai odwiedziły prezydenta.
Jestem bardzo zadowolony i dumny z tego, że pan prezydent nas zaprosił.
Jest to chyba jedno z nielicznych takich, powiedzmy, naszych wizyt. I to, że właśnie dla dziewczyn, ale dla mnie też uścisk prezydenta miasta i to, że widzi naszą ciężką pracę, przede wszystkim dziewczyn, które, no, żeby wyjechały na Mistrzostwa Europy, ciężko pracowało kilka miesięcy. No i fajnie, że udało się, że przyjechaliśmy z medalami. To jest coś wspaniałego.
Wydawało mi się, że nie uda mi się zdobyć żadnego medalu na tych zawodach, ale uda mi się zdobyć doświadczenie, no ale yy, zaskoczenie, udało mi się yy, zająć pierwsze miejsce.
Ile pojedynków stoczyłaś, aby dojść do tego upragnionego złotego medalu?
Stoczyłam dwie walki, pierwszą walkę z Polką, drugą z Rosjanką.
Która była trudniejsza?
Wydaje mi się, że chyba Rosjanka.
Jak ty oceniasz w ogóle sam poziom organizacyjny? Bo to jest zupełnie coś nowego dla ciebie.
Wydaje mi się, że trochę pracy mnie to kosztowało, żeby dostać się na takie zawody.
Co poczułaś po tym, jak ogłoszono, że zwyciężyłaś tą najważniejszą walkę?
Płacz szczęścia.
Czym dla ciebie jest ten złoty medal?
Mm, pracą, że udało mi się zapracować przez trzy lata na takie osiągnięcia.
A co rodzina, najbliżsi sądzili o tym twoim największym sukcesie do tej pory?
Bardzo się cieszą, uważają, że zapracowałam sobie na to i czekają na kolejne osiągnięcia.
No.
Jestem zadowolona, że to jest miejsce medalowe, że uplasowałam się tam, gdzie się uplasowałam. Oczywiście będę trenować jeszcze więcej, żeby mieć jeszcze wyższy medal.
To nie koniec.
<laughs> Oczywiście.
Tym razem znowu udało się e, dwa srebra. Jestem z tego dumna, bo te miesiące treningu i przygotowania jednak pokazały, że, że da się i że można. Ale za rok postaram się trochę więcej wywalczyć lepiej.
Otarłam się o strefę medalową, było tego medalu bardzo blisko. Przegrałam najgorszym, co może być, czyli przez wskazanie sędziów. Walka była naprawdę wyrównana. Zajęłam piąte miejsce, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku, jeśli dostanę powołanie do tych Mistrzostw Europy w Turcji, mam nadzieję, że wejdę do strefy medalowej, a potem już tylko złoto.
Nawet jeżeli się już coś zdobyło, nawet jeżeli by się zdobyło złoto, to nie można poprzestać na laurach, bo naprawdę po powrocie trzeba wrócić i trenować jeszcze ciężej, żeby na przykład w przyszłym roku obronić ten tytuł i zdobyć jeszcze większe doświadczenie, bo naprawdę nie można przestać, nawet jeśli się jest najlepszym, bo zawsze może nas ktoś prześcignąć, tak?
Na dziś to wszystko. Na więcej sportowych emocji zapraszam już za tydzień w środę po serwisie informacyjnym. Wszystkie nasze materiały są dostępne również w telewizji internetowej na stronie sieradzka T V media kropka com. Zachęcam też do polubienia nas na Facebooku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.